Wystawa, którą możemy dzisiaj podziwiać w Światowidzie, to ewidentnie zaproszenie do Pani świata artystycznego. Jaki jest ten świat?
To jest bardzo emocjonalny świat. Głównie obrazy, tematykę obrazów opieram na emocjach i na poszukiwaniu transcendencji, czyli tego nienamacalnego, nieuchwytnego bytu, którym jest ta emocja. I e, obrazy porównuję do okna, przez które można zajrzeć do tego świata, ewentualnie wejść, jeżeli ktoś się czuje bardziej zaproszony.
Skąd pomysł na taką wystawę? Co urzekło Cię w pracach Weroniki Braun?
Weronikę tak naprawdę obserwowałam już od lat na portalach społecznościowych. Przede wszystkim zaciekawiło mnie to, jak ona pracuje przestrzenią, jak pracuje kolorem czy, czy światłem. Przede wszystkim obrazy Weroniki skupiają się na emocjach i ciekawe jest to, że każdy, kto ogląda obrazy, tak naprawdę inaczej je odbiera.
Na tych obrazach widzimy ewidentnie piękną grę świateł i cieni. Czy możemy powiedzieć, że jest to też gra emocjami?
No, zdecydowanie. E, bardziej się skupiam w malarstwie właśnie na tych światłach, cieniach, na plamie barwnej niż na strukturach. E, oczywiście struktura mi <laughs> nie przeszkadza w żaden sposób, aczkolwiek to jest y, dodatek do, tych, do tej gry świateł. E, myślę, że jakby w moim pojmowaniu emocja jest właśnie światłem, jest dlatego lśnienia takie tytuły, z tego względu, że emocja jest dla mnie prześwietleniem rzeczywistości.
Jaką techniką malarską zostały wykonane te prace i do kiedy jest wystawa otwarta dla zwiedzających?
Technik malarskich mamy kilka. Przede wszystkim są gigantyczne obrazy, które są na płótnach. Są to obrazy olejne w połączeniu z żywicą naturalną. I mamy też obrazy, które to jest enkaustyka tak naprawdę, czyli obrazy malowane woskiem pszczelim. Do tego dołączone są takie mm, odbitki zdjęć z aparatu otworkowego i mały świecący lightbox, fragment kliszy negatywu. Wystawę możemy oglądać do piętnastego października w Galerii Nobilis na drugim piętrze w godzinach pracy Światowida.